Witam Was po raz kolejny na kanale Retro Jamy. Zwłaszcza, że jest to nagranie w nowym roku, więc składam Wam serdeczne życzenia, obyśmy nasze retro jak najdłużej ciągnęli i w jak najlepszych pieniążkach kupowali do naszych kolekcji komputery, gry czy też inne urządzenia. Co dzisiaj zrobimy? Dzisiaj naszym <laughs> główną rzeczą będzie wczytywanie gier z kasety. Potestujemy sobie, zobaczymy, mam tu parę kasetek do sprawdzenia. Pospisywanie, no i pokazanie, jak się wczytuje takie gry na Commodorku, tak? Co będziemy potrzebowali do tego? Na pewno przyda nam się Black Box. Black Box mam w wersji czwartej. On jest bardzo fajny, mamy tutaj od razu oprogramowanie do ustawiania głowicy, jak i również system turbo do wczytywania tego. Należy pamiętać, że jeśli chodzi o Black Boxa, to wczytując jego, to przede wszystkim najpierw sprawdzamy sobie nasze ustawienia głowicy, jak mamy. No i oczywiście do tego przejdę. Tu głowicę będę miał ustawioną dobrze, bo już sobie tutaj wcześniej wczytywałem te gry i sprawdzałem, ale Wam pokażę, jak to wszystko się odbywa na Commodorku. Przy użyciu oczywiście tego kartridża. Można wczytywać też gry bez użycia kartridża, ale wtedy no, nie będzie wczytywał nam gier, które są zapisane w trybie turbo. Przejdźmy zatem do ustawień. Strzałka HF, ustawiamy sobie głowicę, ustawiamy głowicę w trybie turbo. No i nasz magnetofon ma już kasetkę, jest przygotowaną, więc sprawdźmy sobie, jak ta głowica tu wygląda. Zaczyna nam się nowy program. Już tu zaraz powinien nam się... O! No i mając generalnie takie paski, tylko zerknę, jak wy to wszystko widzicie. No widzicie dobrze, mając takie paski, już wiemy, że ta gra powinna nam się prawidłowo wczytać. Co my musimy teraz sobie zrobić? Cofnąć nasz program do tego miejsca, gdzie on się zaczął. Returnem sobie wyjdziemy i tak naprawdę możemy sobie zrobić na przykład przycisk funkcyjny Commodorka, no i run stop i już nas prosi o uruchomienie tego magnetofonu. Możemy też, jak nam się już uruchomi Black Box, zrobić sobie strzałka i L i też nam idzie wczytywanie naszej kasetki. No to zatem zobaczmy, co tutaj się będzie teraz działo. Znalazł nam program. Jest to super Geman, sobie wpiszemy.
Zobaczymy, jak długo się będzie wczytywało. Jeśli będzie to jakiś dłuższy okres, to wtedy wytnę i będziemy i nie będę Was zanudzał, że tak to ujmę, samym wczytywaniem tych gier, bo to jest strasznie długo robi. No ale dzisiaj myślę, że na tym filmiku noworocznym sobie przetestujemy ileś tych gierek z tej kasetki, zrobimy sobie opis i to by było na dzisiaj na pewno tyle. W momencie, kiedy nam wczyta, wpiszemy run i powinien, tu już możemy wyłączyć magnetofon i powinien nam wczytać grę. Proszę bardzo, gra wczytana. Zobaczmy, który to jest nasz joystick. No troszeczkę tu zmieniłem, żebyście sobie widzieli. W końcu wczytało nam tą grę. Zobaczmy sobie, co to jest. Select jest one, easy, co tam jeszcze mieliśmy? Select player 1, 2, ok. Select the free, ok. Chcemy easy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Fire to begin, ok. Czyżby nie ten port? Może być nie ten port? Zobaczmy. O. Coś kojarzę tą gierkę, ale pod jakąś inną nazwą. Na pewno nie Super Zaxxon. Na Atari coś takiego było, chyba 2600. Albo na słynnym Rambo jako wbudowane. Pamiętacie? Coś mi tak świta. Za dzieciaka zagrywało się. Ale tam się to inaczej nazywało. Fajnie, góra, dół, nie? W płaszczyznach można latać. O, niżej, dobra, jesteśmy w tunelu. A i myślałem, że to jakiś ten itemik do zdobycia. O, tego strącić nawet nie można.
Słuchajcie, 2 czy 3 razy musiałem wczytać tą grę. Nie wiem czemu, głowicy nie ustawiałem, nie wczytało od razu jej. No ale to są takie uroki właśnie sczytywania z kaset. Pamiętam, że miałem takie przygody nieraz. Także tak to niestety bywa z kasetami. Dyskietki są chyba mniej problematyczne, no ale w tamtych czasach ktoś, kto miał stację dyskietek i dyskietki, to już był bogaczem, można by powiedzieć. Naprawdę. No i w każdym razie z Bracholkiem się ogrywaliśmy na kaseciaku. Uuu, to jeszcze wyżej chciał. No kurczę, jak to teraz? Jak to? A, chyba tam pomiędzy. No już kurde, trudno. O, dobrze, że strzały nam pomagają. Tak by było przekichane. A. No. Dobra, gra w każdym razie to nie jest mój top. Więc dlatego pozwolę sobie polecieć od razu dalej. 166, Lokko. O, żar mi żar. To lecimy. Co tu chodzi? Coś strzelam. Nakręcam go lewo, prawo chyba. Uuu. Chyba oberwałem. <laughs> Dobra. Press space. No i co? Może nas na dwóch przez przypadek ustawiłem i coś tu czeka, szuka. No faktycznie, coś tu skopałem. Chyba. O co kaman? A, słuchajcie, tu coś jest. Tu jakieś teraz jest cały plan. Czyli generalnie game over. Ok, dajmy sobie jeszcze raz szansę.
Dobra, i zobaczmy, zrobimy sobie w dół. A nie w dół, bo tu o jakiś jest. O, i to muszę nacisnąć, tak? Okej. No i tu leci, już dobra, widzę, to trzeba na tą mapę patrzeć. No to może być takie nawet fajne. Zobaczmy, pójdziemy sobie w dół? No pójdziemy w dół, jest ok. Tu trzeba uważać o na ten samolocik. No i co teraz? A czemu tu się rozbiłem? Ha. Dziwne. O, tu czołówka, nie? Całe 50 punktów zrobiłem. <laughs> A co to jest tu? F3 coś? Nie. A T. O, nie wiem, co tu coś zmieniam. A zobaczmy sobie z tym A. Nie, to chyba sobie utrudniłem jeszcze. Zmieniając na te AT. Tam powiedział automat może, nie wiem, ale tu chyba nic nie robię automatycznie. No i co mam tu zrobić? Może w jakąś... Nagle, nie wiem czemu się rozbiłem. Albo może do góry czy w dół chciałem? A jakbym chciał w drugą stronę? No jest trochę skomplikowane. Takie to były gry, nie? Co tu dużo gadać, nie? Dobra. Nie będę się męczył. Patrzymy następną. Coś z błędem wczytał, widzicie? No, terror. A, wczytał, patrzcie. W szoku jestem. Ha! 2027, zobaczcie. To coś musiało być później dogrywane, bo tam mieliśmy przecież gierki z lat 80. No dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Czyli enemy, ok. Level pierwszy, F1 to begin. No to lecimy. Oj, chyba nie ten porcik. Uuu, to jest naprawdę fajne.
Nie za bardzo wiem, gdzie jest moja energia. A, energy tu. To jest chyba moja, to mi spada, widzę. Tylko pytanie, czy to spada jakieś paliwko, czy po prostu za to, że oberwałem już parę razy. Jak robię do przodu, to on sobie śmiga dosyć szybko, fajnie. No i poszliśmy. Mamy dystans, czas, punkty i życia. Okej. Nie, to jest paliwo, po prostu ono się czerpie. Tylko pytanie, czy można to gdzieś doładować. Gra jest nawet, wam powiem, kurde, fajne, fajne kolorki, fajnie to wygląda. Uuu, się rozbiłem. Ale nie ukrywam, że chciałem sprawdzić. <laughs> Znaczy, teraz mnie dziwi, zastanawia ten error, nie? Przy wczytywaniu. Widzieliście sami, był error i generalnie nie pamiętam, żeby kiedykolwiek po wpisaniu komendy na odpalenie, czyli run, te gry po errorze jeszcze się odpalały. Napiszcie w komentarzach, czy dobrze myślę, czy się mylę, nie? No bo gra bez problemu odpaliła, nie? I widzieliście na głowicy, że po skorygowaniu te paski wyglądały moim zdaniem całkiem okej, nie? O, padła lampa w stojaku, mam nadzieję, że widać. Zaraz zobaczymy, czy kończymy nagrywanie, czy nie, jeszcze widzicie, to jest okej, można jeszcze ponagrywać z drugiej lampy. A, czekajcie, tam coś było na tym żółtym. Czy ja sobie tymczasem nie ładowałem tej energii? No już teraz nie sprawdzę, wątpię. Że... A, kurczę, było trochę. Ajajaj, ale oberwaliśmy. O, dobra gierka. Game over. A to spróbujemy raz jeszcze. No nie trzeba maszyny na maksa rozbujać. Można go trochę robić do przodu, rozbujać i zostawić. On sobie tak fajnie będzie jechał. Może wtedy uda nam się zobaczyć to żółte, czy nam będzie ładowało. O, tam było. Tu było, kurczę. Tu, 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 tu. O, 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 o. O, podładowało nam, widzieliście? Te jak naparzają.
Ajajaj. No dobra, zobaczymy sobie następną gierkę. To było całkiem przyjemne. Jest River Raid. Jest nasz samolocik. I oczywiście nie ten port. <laughs> Także raz jeszcze powtórzę. W River Raid'a robimy turniej na wielki finał Wielkiej Orkiestry. Wpadajcie. Będzie przygotowana nagroda. A nawet Wam pokażę na koniec, co będzie nagrodą w turnieju. Zobaczymy, kto z Was pokona jak najwięcej mostów, najwięcej punktów zdobędzie. Także wpadajcie, wbijajcie, gramy ile się da. A tymczasem ja sobie poćwiczę chwilę. <laughs> Wszystko wskazuje na to, że pogramy sobie z tej kasetki, proszę bardzo. Więc zobaczycie sobie, przypomnijcie, jak się tak naprawdę wczytywało. Sami będziecie mogli ją kasetkę sobie przygotować, nagranie i wczytać. Aj, przy samym tym. Aj, myślałem, że zdążę. <laughs> No dobra, spróbujemy raz jeszcze. Jedziemy. Teraz już na poważnie. <laughs> Aj, kurczę. Start był dobry, ale już dwa ostatnie życia bezsensownie stracone.
To dopiero był bez sens. No dobra, a jeszcze jedno życie, patrzcie. <laughs> Ja już myślałem. <laughs> Dobrze. No w każdym razie jest bardzo łatwy rekord do pobicia, proszę bardzo. Lecimy dalej. Tam... Uuu, panowie, to jest, kurczę, fajny jakiś shooterek. O, można w czasie gry wyłączać. No, to jest super. O, polecimy chyba z Autofire'a. Ładnie wyglądają kolory. Ciekawe, czy jakieś power-upy będą. Aj, nie zauważyłem go. O, ale tu zasuwa szybko. Oj, kurczę blade. No, przyjemna muzyka do ucha nawet. No, to było bez sensu. Aha, nie zdążyłem się zapisać. Kurczę blade. No dobra. Spróbujemy raz jeszcze. No naprawdę gra jest fajna.
Aj, kurczę, nie zauważyłem tego. Szkoda, że nie ma dźwięków strzelania przy muzyce, nie? No ale poniekąd to rozumiem. Może ograniczenia sprzętowe. Ale muzyka przyjemna jest, nie powiem. Dlatego nawet nie przerzucam. <laughs> Niektóre są takie gry, że po prostu od razu chce się przerzucić na dźwięki strzałów, ale tu jest całkiem fajnie. I naprawdę jest fajne, grywalna. Czuć tutaj mocno... O, nawet level jakiś wszedłem. Zobaczcie, co się dzieje. You have score extra life, coś kurde. Light force ordering the world. Okej, no to lecimy. No to jest mega fajna gra. Uuu, tego nie wiedziałem, że to się rozbije. A, albo może oni po prostu od tego wylecieli. To chyba coś od spodu musiało wylecieć. No to już trudniejszy levelik. O. Kurczę, szkoda. Dwa życia bez sensu straciłem. No, trzy. Tak się kończy moja kariera w drugim levelu. Aha, chyba muszę strzelać w litery, tak? No bo tu mi nic nie działa. Ta, a bez sensu. Się przegapiłem, nie to, delete. Jeszcze raz. Jest end. Ale ciekawe <laughs> zrobione, naprawdę.
No dobra, nie ma znaczenia. Słuchajcie, na dzisiaj będziemy kończyli tym akcentem. Gierka naprawdę fajna, godna polecenia. A ja Wam tylko dam przedsmak tego, co szykuję dla Was na następny gameplay. Następnym razem pogramy sobie w 3D marki na MMX-ie 233, potestujemy go trochę z kartą Voodoo i pogramy sobie, słuchajcie, w Quake'a wraz z akceleratorem Voodoo. Zobaczymy sobie, jak ta gra wygląda. Ja co prawda już ogrywałem ją jakiś czas temu, no ale mam piękny box, zrobimy sobie unboxing jego, potestujemy maszynę, no i pogramy sobie w tego Quake'a. Także dzięki za uwagę, dzięki za oglądanie.